Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj odpowiem na pytanie, czy port USB-C w przypadku waporyzatorów faktycznie zawsze oznacza szybkie ładowanie. Na wstępie zaznaczę, że bynajmniej nie jestem żadnym mózgiem, jeśli chodzi o elektrykę i elektronikę, więc jeśli są tacy wśród nas, a raczej wśród Was, moich subskrybentów, to nie krępujcie się, żeby poprawić mnie w komentarzach, jeśli chodzi o jakieś szczegóły, które mogę przekręcić, no ale mówiąc tak ogólnie. W wielu miejscach widzę, że port USB-C, który staje się standardem, jeśli chodzi o elektronikę użytkową, do której zaliczają się waporyzatory, no, że ten port USB-C często jest utożsamiany z szybkim ładowaniem, że to jest w zasadzie synonim. No i jasne, nawet przy użyciu tego samego zasilacza sieciowego takie ładowanie będzie szybsze niż w przypadku lekko przestarzałego już mikro USB. Natomiast nie jest tak, że każdy wapek, który ma port USB-C, oferuje funkcję szybkiego ładowania. Co więcej, niektóre wapki premium, jak chociażby Arizer Solo 3, nie tylko nie oferują funkcji szybkiego ładowania, ale wręcz mogą ulec uszkodzeniu przy próbie takiego ładowania, czy takiego ładowania ładowarką typu Fast Charge. Tutaj możecie używać tylko i wyłącznie oryginalnej ładowarki i o tym pisze producent w instrukcji. No a z kolei inne wapki, jak na przykład Venti czy TinyMite 2, wykorzystują port USB-C do maksimum i ładują się bardzo szybko, jeśli tylko dostarczymy im odpowiednio dużo mocy w kablu. Czyli wszystko zależy od rozwiązań technologicznych, które są zastosowane w wapku, mówiąc krótko. No więc nie należy utożsamiać ładowania przez USB-C z tym, że jest to jakieś ładowanie szybkie, bo tutaj po prostu nie ma reguły. No i pamiętajcie też wreszcie, że częste szybkie ładowanie baterii do 100% może mieć negatywne konsekwencje dla jej żywotności. Jeśli chcemy ją maksymalizować, mówię o żywotności, to wówczas dobrą praktyką jest nie ładować baterii do pełna, a na przykład do 80%, no i nie dopuszczać do jej całkowitego rozładowania. Czyli innymi słowy, dobrze jest utrzymywać baterię w przedziale tak minimum, wiecie, 30 a 80% naładowania, no bo wtedy podobno jej żywotność będzie najlepsza. A może wy macie jakieś tipy odnośnie ładowania baterii w wapkach przenośnych? Chętnie podyskutuję, więc piszcie w komentarzach jak coś. Dzięki, do zobaczenia, cześć.